Dobra. Dobra. Edward Gola z łowińskich łąk pochodzący. Tak, Łowinia to jego rodzinne miejsce. To miejscowość bardzo blisko leżąca Śląska. Stąd tylko przysłowiowy rzut beretem także do Małopolski. Więc trudno się dziwić, że w twórczości Edwarda, w, w jego repertuarze, repertuarze szczególnie jego kapeli, jest sporo pozycji, które nie do końca są kieleckie. Zresztą to jest trochę inne granie, to już nie jest nasze tu z Gór Świętokrzyskich, to nie jest nasza nuta, to jest nuta bardziej właśnie sędziszowska, jędrzejowska, prawda, już mocno krakowskim graniem, krakowską stylistyką skażona. No i dobrze, niech się różni, niech coś nowego wnosi.
Zarówno repertuar, jak i charakterystyka gry jest typowa dla regionu jędrzejowskiego, czyli regionu na styku Małopolski, czyli regionu krakowskiego i Kielecczyzny. Są to utwory zagrane w bardzo szybkim tempie, z charakterystycznymi wartościami rozdrobnionymi, granymi staccato, czyli, czyli wartości rytmiczne są bardzo punktowane. Można powiedzieć, że Edward Gola w tym doszedł do perfekcji i dzisiaj gra je w stopniu mistrzowskim.
Moja pasja, jeśli chodzi o skrzypce, to to mnie zaczęło interesować już w takim wieku takiego chłopca dorastającego, gdzieś siedem osiem lat. I to już tak zauważalne było, bo w tym czasie, jak kiedyś takie były zabawy po wsiach, na podłodze, tak na deskach, jak się to mówiło, to ja już zawsze tak za muzykantami stałem, tak podsłuchiwałem i to mnie już pociągało, a zwłaszcza skrzypce. W mojej rodzinie brat mojego taty grał na skrzypcach, brat mojej mamy grał na skrzypcach. czternaście lat jak miałem, no to mój chrzestny mieszkał na Śląsku w Dąbrowy i to nie było tak jak teraz telefony, tylko list przysłał, żeby przyjechać, to mi podaruje skrzypce, a ja byłem jego chrześnikiem.
Pojechaliśmy świętej pamięci tatą do Dąbrowy. No i podarował mi te skrzypce i od tego się zaczęło w wieku czternastu lat. Chodziłem najprzód do brata mojej mamy, wujek Waldemar Baran. Była to wioska taka kolonia wsi Rakoszyn, nazywała kolonia Ignaców. Tam chodziłem do wujka gdzieś z półtora roku się uczyć, ale prawidłowo, książka do gry na skrzypcach, autora Zbigniew Soja. Ja gdzieś taki dar od Boga miałem, że szybko to przyswajałem, szybko mi to wchodziło. I dojechaliśmy do takiego punktu, że wujek mówił, powiedział mi, no trudno, ale musimy coś pomyśleć dalej o jakimś nauczycielu, który bardziej ma wiedzę w tym kierunku. I więc w tym czasie, to pamiętam, to był sierpień, pojechaliśmy z tatą moim, to była akurat żniwa, do świętej pamięci Stefana Ostrowskiego z Gniewięcina. Z zapytaniem, czy przyjmie mnie na lekcję, a on uczył w tych latach w Domu Kultury w Sędziszowie. No i doszło do porozumienia, zacząłem naukę właśnie w Sędziszowie. To były lata już siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt cztery, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa i siedemdziesiąt cztery. Tam chodziłem do mojego mistrza dwa lata, gdzie no, chodziłbym dalej, ale akurat tak się złożyło, że mój mistrz odszedł do wieczności.
Edzio miał szczęście od samego początku, że spotkał najpierw Stefana Ostrowskiego z Gniewięcina, znakomitego skrzypka. Jak się słucha starych nagrań yy, Stefana Ostrowskiego z sześćdziesiątych lat, z siedemdziesiątych jeszcze, no to już schyłek jego, jego kariery, to po prostu trudno uwierzyć, że tak ludzie grali, że tak brzmieli. Edward miał to szczęście, że trafił do Stefana Ostrowskiego, że tam poznawał techniki gry, smyczkowania, palcowania, tego szacunku dla dźwięku, dla frazy, myślenia takiego, a nie innego o utworze, o muzyce.
Mój mistrz Stefan Ostrowski, to z nim było tak. On w latach przedwojennych, on pochodził z Gniewięcina, z gospodarki. On nie miał zainteresowania do pola. Jego ciągnęła właśnie muzyka ludowa. Bo on, jak się już tam podkształcił, to grywał po dworach u dziedziców. On grał tak zwaną muzykę zastolną. To były takie zawiłe utwory, wolne, jak nieraz widzimy gdzieś tam na filmach, że to jest, to była całkiem inna muzyka, jak obecnie co się gra. No tyle, co mogę opowiedzieć o moim nauczycielu.
Później, moim zdaniem, znaczącym momentem już w dorosłym, takim artystycznym życiu było przyłączenie się Edwarda do kapeli Mirosława Piaseckiego, kapeli z Jędrzejowa. Grali ze sobą bardzo, bardzo długo. I tam Edziu jakby drugi oddech złapał. Kolejnym było już, kiedy niestety panu Mirkowi się zmarło, ku naszej żałości, to utworzenie kapeli Edwarda Goli, w skład której weszli wszyscy koledzy z kapeli Mirosława Piaseckiego. Kapela odżyła na nowo. Edzio tutaj wiódł prym, no wiadomo, jedyne skrzypce, ale to Edzio nadawał artystyczny kierunek działaniom tej kapeli. I tutaj też do głosu doszedł y, syn y, Rafał, grający na trąbce, Edzia, y, który prowadzi koncerty, między utworami zawsze coś żartobliwego, dowcipnego rzuci, no i śpiewa od czasu do czasu niektóre utwory.
Poznałem Edwarda Golę, kiedy był członkiem kapeli świętej pamięci Mirosława Piaseckiego z Jędrzejowa i wielokrotnie miałem okazję obserwować kapelę, kapelę na różnego rodzaju konkursach i występach i dało się odczuć, że, że oczywiście szefem kapeli był Mirosław Piasecki, ale równorzędnym instrumentalistą był Edward Gola. Myślę, że bardzo istotnym elementem Edwarda Goli jako muzyka ludowego jest to, że że łączy dwie cechy, czyli autentyczność, cechy archaicznej muzyki ludowej wraz z biegłością techniczną, którą, którą nabył jakby w procesie edukacji. Jest to bardzo istotne i charakterystyczne dla, dla gry Edwarda Goli.
Ja miałem takie myśli, że wystąpiłbym jako solista, bo już byłem tak mocnym skrzypkiem zaawansowanym, że mógłbym to, tylko nie miałem takiej odwagi cywilnej. A do każdej sytuacji to każdy musi dorosnąć w swoim wieku, żeby, żeby to przezwyciężyć te stresy. I w dwa tysiące jedenastym roku zaczęła się moja pasja muzyczna występu już solowego, gdzie pierwszy raz odważyłem się, nawet jak miałem takie zamiary, to ja to bym zagrał, ale jakby gdzieś kurtyna stała, to ja bym za kurtyną zagrał. Ale w końcu przezwyciężyłem to i od tego się zaczęła moja pasja gry na skrzypcach jako skrzypek solista. I po kolei, po kolei dwa tysiące dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście występowałem jako solista skrzypek, gdzie wygrywałem pierwsze miejsca. Te utwory, które ja grałem, to by, były utwory wówczas spisane z rękopisów mojego mistrza Stefana Ostrowskiego i on te utwory bardzo wartościowe, gdzie tej muzyki obecnie się nie gra.
Edward bardzo w to wszedł. Śmiem twierdzić, że wszedł w to bez reszty, kiedy przeszedł na emeryturę. Lat temu parę. Wtedy się już bez reszty zaprzedał dwóm damom, żonie i pięknej pani muzyce. Do tego doszło, że skrzypiec praktycznie Edward nie odkłada do dziś.
Edward Gola stara się dobierać repertuar, yy, repertuar, który często bywa zapomniany całkowicie. Stara się, mówiąc brzydko, wygrzebywać utwory, które przez dziesięciolecia nie były wykorzystywane i grane przez nikogo. Ma to szczęście, że, że na pewnym, jakby na początku swojej edukacji muzycznej trafił na Stefana Ostrowskiego, swojego mistrza, który wyedukował go na tyle, że biegle czyta nuty i potrafi otworzyć te nuty, jak również, jak również je zapisywać. Jednocześnie no, nie można go nazwać typowym naturszczykiem, który gra całkowicie, cał, całkowicie z słuchu, więc ten element edukacji muzycznej, który odbył, Myślę, że jak najbardziej na plus.
Ja go znam od lat. Znam go oczywiście ze sceny, znam go jako juror różnych konkursów, ale znam też jako realizator różnych jego nagrań. Edzio wnosi dużo tego sędziszowsko-jędrzejowskiego ognia, tego czadu. Kiedyś z Edziem rozmawiając, już nie pamiętam gdzie, kto wie, czy, czy nie na parkingu naszym radiowym, Edziowi się wymknęło, że, że ich granie to jest takie wściekłe. No i chyba tak jest.
To wściekłe granie, to powiat właśnie jędrzejowski miał odrębny styl grania, tak jak na przykład Pińczowski powiat czy Małopolska, Działoszyce. Tu było szybkie, techniczne, trudne granie. Tym się to różniło i to było zauważalne wszędzie, gdzie nawet, bo jak świętej pamięci Jan Jawor grywał, to już ten temat był wyświetlany. Te skrzypce, które dostałem od mojego chrzestnego, Edward Gola też tak się nazywał, to, by, to był brat mojego taty, to były skrzypce Steinery. Dobry instrument, ale z chwilą rozwinięcia mojego talentu szukałem już sam, jak zacząłem czynnie grywać, szukałem już sam coś lepszego y, instrumentu, bo miałem w głowie, że to będzie w przyszłości służyło do kapeli. I też gram obecnie na Steinerach z tysiąc siedemset czterdziestego siódmego roku. To jest bardzo ostry instrument, jeśli chodzi o kapelę, bo do kapeli musi być wybijający się instrument.
Praktycznie, kiedy kilku wielkich odeszło z tego ziemskiego padołu, ostał się Edward, jest jeszcze Marek Józaszek u Adama Kocerby w Działoszaka, w kapeli z Działoszyc. I w tym starszym pokoleniu no, Edzio Orłowski wyemigrował do Krakowa ze Skarżyska.
Więc ze starszego pokolenia praktycznie skrzypków y, grających, i to grających stosunkowo dużo, nie mamy. Pojawiają się młode osoby, jest Agata Korban, prawda, jest parę innych osób, które próbują coś na tej niwie zagrać, coś sensownego wnieść, ale nie, nie każdemu się udaje.
Ale już nie ma skrzypków. Nie ma. To wszystko, co, co było, to poszło już do wieczności. Jeśli chodzi o skrzypków w tym czasie, to praktycznie, bo zostałem się w naszym rejonie sam i jeszcze zagrywa też na skrzypcach taka z domu Ania Całka z kapeli ten Jerzego Całki z Zielonej. Ona właśnie łyknęła tę ludowiznę, bo tam w domu się tam grała ludowizna. I ona to łyknęła. Moim zdaniem to nie, nie dzieje się za wesoło, jeśli chodzi o utwory ludowe, bo wszyscy fachowcy już odeszli, a my, ta resztka, jeszcze podtrzymujemy to, ale dokąd, bo i kolega Adam Kocerba też ma takie zdanie, że jest to, chyli się tak jakby, jakby ku upadkowi, bo nie ma kto grać.
Edzio powiedział, że chce odejść w momencie, w którym zostawi bardzo dobre wrażenie. Że nikt mu nie powie, że na koniec swojej y, solowej kariery to grał byle jak, nie trafiał w dźwięki, smyczkował jak popadło. Nie, on chce odejść z uśmiechem, z dobrym wrażeniem.
Ja to tak myślę jeszcze prowadzić kapelę dalej, kapela Edwarda Goli z Sędziszowa, póki będę w takim jeszcze, jak teraz, w zdrowiu i, i takim czynnym skrzypkiem, będę prowadził jeszcze kapelę, ale z solowego grania wiem, że trzeba zejść w dobrym czasie, bo nigdy mi się nie zdarzyło przez tyle występów moich solowych wszędzie, żebym ja się gdzieś pomylił. Bo to jest tak, że ten czas kiedyś trzeba zamknąć. To, co dobre. Postanowiłem już zamknąć solowe granie w dobrym momencie i w dobrych osiągnięciach. Na razie zdrowie jest, a dokąd tylko będę mógł, to będę to wszystko prowadził.
Edwardzie drogi, nie odpuszczaj. Każda gama, każdy dźwięk jest twój i wiele dźwięków jeszcze przed tobą, ku naszej uciesze.